Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin znów rośnie, próbując pobić rekord. Zamierzam zrobić nowy konkurs tradingowy. Pytałem, czy chcecie wyzwanie od dziesięciu tysięcy do jednego miliona dolarów? Zbiega się to z konkursem W X o nagrodę dziewięćset tysięcy dolarów. Dołączę do tego z guru. Jest już drużyna, do której możecie dołączyć. Pytałem was o to na X. Pokażę, jak zamienię dziesięć tysięcy na milion dolarów. Pokażę moje transakcje Bitcoin, Ethereum i Ton z wczoraj. Mam Ton, Uni i kilka altcoinów. To też wam pokażę. Jeśli wątpisz, obejrzyj moje filmy. Robię je za darmo codziennie od sześciu lat podróżując. Mam nadzieję, że wiele się ode mnie nauczycie. Jeśli dużo na mnie zarobisz, obiecaj, że dziesięć procent przeznaczysz na promocję pokoju w mediach społecznościowych. Jeśli się wzbogacisz, zatrudnij ich na pełen etat. Wykorzystaj to do szerzenia przesłania pokoju na świecie. Błogosławieni pokój czyniący, bo nazwani będą synami Bożymi, mówi Jezus. Subskrybuj, daj kciuka w górę i włącz powiadomienia. Masz pytania? Zostaw je w komentarzach poniżej. Postaram się odpowiedzieć na wiele z nich w tym filmie. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Widzisz, co mam na ekranie. Moje konto na Bybit dziewięćset siedem. Bitcoin właśnie osiągnął sto dwadzieścia jeden tysięcy, próbując pobić rekord, ale został odrzucony. Rekord wszechczasów to sto dwadzieścia trzy tysiące. W czerwcu kupowaliśmy Bitcoina po dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Opłata za finansowanie jest dodatnia. Mój handel Bitcoinem sześćdziesiąt tysięcy. Moja transakcja ton lekko w dół o tysiąc trzysta. Wczoraj dodałem dużą pozycję w ton, było w zyskach, ale spadło. Ethereum też mocno zyskuje. To samo z kontem, co cieszy. Spytałem na X, gdzie mam sto siedemdziesiąt sześć obserwujących. czterdzieści osiem minut temu, czy zrobić wyzwanie od dziesięciu tysięcy do jeden milion dolarów podczas W W F C W X z nagrodą dziewięćset tysięcy dolarów. W czterdzieści osiem minut post ma dwa tysiące trzysta wyświetleń i sześćdziesiąt komentarzy. Większość chce, bym podjął to wyzwanie. Dołącz do drużyny. Jest już siedemdziesiąt dwa uczestników. Przepraszam, ranking drużyny to siedemdziesiąt dwa Guru Squad. Jeszcze nie zacząłem handlować na W X. Jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć członków. Jestem W. Zróbmy to. Dołączę. Dawaj. Życiowe wyzw. Wielu z was się zgodziło. Więc robimy to. Myślicie, że to dobry pomysł? Podejmiemy to wyzwanie. Super. Bitcoin, Ethereum plus trzy procent, cały rynek plus dwa procent, B N B plus dwa procent, Bitcoin do stu dwudziestu tysięcy, duży skok. Ton trochę wzrósł, ale się cofnął. Wczoraj dodałem te transakcje. Ogromne zwycięstwo dla kryptowalut w Izbie. Ustawa Genius Act przechodzi trzysta siedem do sto dwudziestu dwa.
David Sachs pracuje dla rządu U S A, co jest piękne. Jest też konkurs o dwieście dolarów by X, odblokował moje konto. Już sto pięćdziesiąt dziewięć z Was odpowiedziało. Wybiorę zwycięzcę pod koniec tygodnia. Proszę, pomóżcie odblokować moje konto. Byłoby super. Na Bybit mam Bitcoin, Ton i Ethereum. Konto dziewięćset siedem, wzrost z pięćset sześćdziesiąt cztery w ciągu trzech miesięcy. Odrobiliśmy straty, mamy duże zyski. W tym tygodniu w górę o sześćdziesiąt tysięcy. Świetnie. Jak widzicie, właśnie zacząłem, przelałem dziesięć tysięcy dolarów na W E X, zaczynam wyzwanie. Jak widać, mam dziesięć tysięcy dolarów na koncie. Dodałem niektóre monety do ulubionych. Mam tu Bitcoina, widać moje ulubione, będę handlować na dużym wolumenie. Bitcoin, Uni, Ethereum, Solana, Doge. To na nich ustawię transakcję, by zwiększyć konto z dziesięciu tysięcy do miliona. Wpłaciłem dziesięć tysięcy, by rozpocząć wyzwanie. Przejdźmy do analizy technicznej i ustawmy transakcję. Mamy to, już się zresetowało. Przejdźmy do Bitcoina. Flaga byka Bitcoina nadal pompuje. Tygodniowo CryptoGuruBot wciąż sygnalizuje kupno. Zasygnalizował to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Bot Bitcoin z kursu mistrzowskiego wczoraj dał sygnał sprzedaży. Dziś anulował sprzedaż, co chcieliśmy zobaczyć. Mówiłem, że powinno to unieważnić. Mam dwa wzory. Odwrócone H N S z celem sto czterdzieści sześć k i flagę byka z sto trzydzieści siedem k. Tych wzorów uczysz się na kursie CryptoMaster. Link jest w opisie. Flaga byka. Mam te dwa wzory i wszystko idzie dokładnie jak mówiłem. W skali tygodnia mamy stochastykę wciąż idącą w górę. Na wykresie dziennym wybija się z flagi byka, tworząc kolejną mniejszą. Formuje się maszt, a potem flaga. Dziś był lekki spadek, ale po komunikacie znów poszło w górę. Dobiło do stu dwudziestu, ale wygląda to na małą formację głowy i ramion. Widzisz to? Na wykresie czterogodzinnym. Ramię nie do końca, ale trochę. Głowa i ramiona. Ramię, głowa, ramię formuje się na Bitcoinie, ale to wybicie unieważniło tę formację. Wolumen też skoczył. Z daleka wciąż wygląda jak flaga byka, także na dziennym, więc nie zamknę swojej pozycji. Ustawię stop loss dla konta dziesięć tysięcy dolarów na poziomie wsparcia. Ustawię go na szesnaście. Uch, tutaj. jeden. Stop loss szesnaście tysięcy, take profit sto czterdzieści siedem, piętnaście czterysta. Zaraz ustawię to zlecenie. Stop loss szesnaście tysięcy, take profit sto czterdzieści siedem tysięcy, piętnaście tysięcy. Um, ustawię to zlecenie, więc zlecenie z limitem. To na W E X. Zlecenie z limitem ustawię je na sto szesnaście tysięcy. Zrobię to W G kosztów, zawsze używam dźwigni około dwudziestu kracz. Włożę tysiąc dolarów w tę transakcję na tym koncie.
Otworzy się więc pozycja za tysiąc dolarów. Koszt wyniesie pięćdziesiąt jeden dolarów. Ach, więc muszę to zrobić przez... Hmm. Och, dobra, rozumiem. Bo dźwignia dwadzieścia x, czyli dziesięć tysięcy dolarów kosztowałoby pięćset dolarów. Chcę zaryzykować tysiąc, więc zrobię transakcję za dwadzieścia tysięcy dolarów. Tak, ryzyko tysiąc dolarów, likwidacja sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Otwieram long na sto sześćdziesiąt. Otwarcie na kwotę, będzie to transakcja za dwadzieścia tysięcy dolarów. Cena likwidacji będzie sto dziesięć, a koszt to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Potwierdzam. Widzisz, mam teraz zlecenie ustawione na sto szesnaście tysięcy. To transakcja za dwadzieścia tysięcy dolarów. Wykorzystuję tysiąc dolarów depozytu. Tak ustawiłem tę transakcję na Bitcoina. Przejdźmy do Ethereum. Dołącz do linku Guru Squad w W W W. W W F C ma pulę nagród dziewięćset tysięcy dolarów dla W E X. Obecnie w drużynie jest tysiąc pięćset członków. Link jest pod postem na X. Szukaj James Crypto Guru z niebieską odznaką. Mój wczorajszy film miał dziewięć tysięcy wyświetleń. Tam znajdziesz link. Teraz chcę ustawić transakcję Ethereum. trzy tysiące czterysta. Ethereum rośnie, co cieszy oko. Pamiętasz? Kupiliśmy Ethereum w szczycie strachu, właśnie tutaj. Zaczęliśmy nim handlować. Jesteśmy mocno na plusie od kwietnia, gdy kupiliśmy Bitcoin, Ethereum, Nvidia i Tesla. Ile to wychodzi? Używamy dźwigni na transakcjach Ethereum. Ja używałem dźwigni, więc zysk jest znacznie większy. Już jesteśmy na plusie. Wciąż mam grypę, sto czterdzieści jeden procent. Niesamowite. Na X możesz zobaczyć moje posty o kupowaniu na wieściach o taryfach. Więc widzisz, gdzie jest ten post? Kupowałem na wieściach o taryfach. U. Wow, tyle postów. Tu siódmego kwietnia, kupując krypto i akcje, wzrost o sto czterdzieści jeden procent. Handlujemy z dźwignią. Tygodniowo rośnie, ale jest wykupiony, więc ostrożnie. Czas na zakup był na tym dołku. Widzisz? O tutaj. Czas sprzedaży, gdy wykupiony na stochastycznym. Czekam na sygnały ostrzegawcze, ale nie czas na duże pozycje. Cel max może być siedem tysięcy, jeśli hossa, jeśli nie to. Główny opór na cztery tysiące, więc mamy większość ruchu. Wielkie gratulacje. Na Bybit mam już aktywny handel na Ethereum. Ta transakcja daje czterdzieści dziesięć tysięcy U S D zysku. Pięknie. Przejdźmy do Ethereum. sto czterdzieści jeden procent. Zamierzam... Hm.
Tygodniowo i dziennie wciąż w górę. Jest na oporze, a Ethereum nie cofa się, co świetnie widać. Prawie żadnego cofnięcia. Ja bym to pociągnął, zrobiłbym transakcję na wsparciu, otworzyłbym ją tam, gdzie teraz główne wsparcie to... Przebiliśmy opór na trzy tysiące trzysta, więc to teraz duże wsparcie, ale zszedłbym niżej. Powiedziałbym około trzy tysiące dwieście. Ustawiłbym tu ciasny stop loss, bo jesteśmy wysoko i take profit na cztery tysiące sto. Ryzyko było dziesięć razy większe na Ethereum w tej nowej transakcji. Otworzyłbym na trzy tysiące trzysta, stop loss na, przepraszam, trzy tysiące dwieście, stop loss trzy tysiące sto, take profit cztery tysiące, czyli trzy tysiące dwieście, trzy tysiące sto, cztery tysiące, więc zrobię to tutaj. Na Ethereum zrobię trzy tysiące dwieście i chcę dodać kolejne tysiąc dolarów. Uch, nie. To samo, tysiąc dolarów ryzyka, więc transakcja za dwa tysiące dolarów. dwa tysiące dolarów otwiera się na trzy tysiące dwieście. Take profit będzie cztery tysiące sto, a stop loss trzy tysiące sto. Otwieram long, więc long za dwa tysiące dolarów, sześć Ethereum. Nie chcę, żeby było cross. Zawsze chcę mieć pewność, że jest izolowany, bo inaczej może zlikwidować inne transakcje. Więc to jest trzy tysiące. To zlecenie z limitem na Ethereum, dwa, transakcja dwadzieścia tysięcy U S D, sześć Ethereum. Izolowana, dwadzieścia x długa, zysk przy cztery tysiące sto, stop loss trzy tysiące sto, cena likwidacji trzy tysiące. To transakcja z depozytem tysiąc U S D. Potwierdzam. Widzisz, mam te dwie transakcje dla mojego U M dziewięć, sezon dwa W W F C z ceną dziewięćset tysięcy dolarów. Mam to dla Ethereum i Bitcoina na Bybit już w tych transakcjach. Będę handlować ton. Sprawdźmy też ton. A Nvidia wciąż rośnie. Chcę też sprawdzić Nvidia. Um, Nvidia po prostu szalenie pompuje. Widzisz ton, dlaczego otworzyłem transakcję. To jest... Ustawiłem tu transakcję przy wsparciu, wszedłem w ton, um, widzisz, gdzie kupiłem spot ton na Bybit. Widzisz, że trzymam spot ton. Um to moje as, to pozycje spotowe, które mam. Widzisz, kupiłem ton, jesteśmy siedem tysięcy osiemset do przodu, na tej transakcji sześćdziesiąt k. Możesz zobaczyć, gdzie kupowałem spot ton. Kupiłem w szczycie strachu dwudziestego trzeciego czerwca. Kupiłem po dwa sześćdziesiąt, wzrost siedemnaście procent. Dodałem po dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt, dwa sześćdziesiąt. Teraz trzy dwadzieścia dolarów. Otworzyłem długą pozycję na ton na futures. Dodałem long na ton mniej więcej tam, gdzie jesteśmy teraz. Transakcja lekko na minusie, ale to duża pozycja. Około czterdzieści tysięcy dolarów depozytu, transakcja za dwieście tysięcy dolarów. Mam tę pozycję na ton przez ten tygodniowy trójkąt zniżkujący, który się wybija. Widzisz to? Trójkąt zniżkujący buduje presję, wybija podstawę, cel cztery pięćdziesiąt dolarów.
Jeśli ton wzrośnie, cztery pięćdziesiąt dolarów to duży opór, zobaczymy, jak daleko zajdzie. Chcę też spojrzeć na całkowitą kapitalizację krypto trzy przecinek osiem biliona. Nowe szczyty, rekordowa kapitalizacja krypto trzy przecinek osiem biliona, głównie Bitcoin. Wygląda jak flaga byka, która właśnie zaczyna się formować. Cel flagi byka dla całej kapitalizacji krypto to cztery przecinek dwa biliona. A potem mieliśmy jeszcze tę odwróconą głowę i ramiona, o której mówiłem. Odwrócona głowa i ramiona, a cel to cztery i sześć biliona. To moje dwie linie docelowe dla całkowitej kapitalizacji rynku krypto, co jest świetne. Mam otwarte pozycje na Bitcoinie, Ethereum i Ton, która jest lekko na minusie, ale myślę, że odbije. To altcoiny, które trzymam. Pamiętajcie, żeby sami zrobić własne rozeznanie. Teraz ustawiłem W W F C dla Y X, ustawiłem Ethereum, Bitcoin i możesz do tego dołączyć. Wejdź na X, link znajdziesz poniżej, również w opisie. Czy powinienem zrobić milion? Bierzemy udział w konkursie od dziesięciu tysięcy do miliona dolarów. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Możesz dołączyć do drużyny tysiąc pięćset członków, co jest super. Czemu żona wybrała to okropne intro? Kocham moje intro, to właściwie ja, jeden z tych, kiedyś miałem, połowa intro to początek, po prostu śpiewałem na losowo, la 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 przed. W każdym razie jest w tym historia. Słyszałem, że odwrócona głowa i ramiona działa tylko po akcji cenowej. Dzięki za... Nie, to po prostu wzór. Musisz to robić ze wszystkimi wskaźnikami. Polecam kurs Crypto Meczet lub Stock Guru Meczet, by zrozumieć, jak to działa. Więc jak zacząć handlować? Jak zacząć? Hmm, załóż konta na giełdach, zacznij się uczyć. Pokaż, kiedy zawierasz transakcje. Cóż, zawsze to robię. Um, pokazuję to na X Twitterze i w tych filmach. Dziękuję, Malik. Um, guru, proszę o X R P i Solanę. Następnym razem zrobię Solanę. Podoba mi się twój schludny wygląd. Powinieneś się ogolić. Kocham moją brodę i długie włosy. Podróżuję po świecie. Miłego dnia życzę. Cóż, dzięki. Dzięki za ten świetny odcinek. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko dobrze. U mnie fantastycznie. Nigdy nie byłem... Czekałem na twoje filmy. Um, dzień dobry, James Pump. Dostałem sto procent, dziesięć procent na zero zero zgodnie z wzorcami B T C. Dzięki, James. Nie ma za co. Jezus wrócił. Um, James, świetne filmy. Poruszasz się po wykresie tak swobodnie, jakbyś robił to od lat. Cieszę się, że jestem pod twoimi skrzydłami. Obserwowanie twoich transakcji bardzo pomaga. Jo, tego właśnie chcę dla wszystkich. Chcę, żebyście nauczyli się łowić ryby. Nie chcę, żebyście po prostu kopiowali moje transakcje i um, tylko po prostu mnie kopiujecie. Chcę, żebyście rozumieli, co robicie. Nauczcie się łowić ryby. Nie chcę dawać wam ryb. Chcę, żebyście nauczyli się łowić. Gdy się wzbogacicie, gdy zarobicie dużo, chcę, byście szerzyli przesłanie pokoju. Zatrudnijcie marketerów, którzy będą szerzyć pokój w mediach społecznościowych. Musimy powstrzymać wojny. To jeden z moich celów. Chcę zatrzymać wojny na świecie. Kocham was wszystkich. Mam nadzieję, że dużo się nauczyliście. Starajcie się uczyć. Um, jeśli popełniacie błędy, wyciągajcie wnioski. Nie ryzykujcie za dużo. Używam dźwigni dwadzieścia iks, bo jestem pro traderem na wybiciach. Odradzam robienie nawet na początku, po prostu kup trochę bitcoina.
Jeśli jesteś emocjonalny i słaby w handlu, nie dotykaj tradingu. Po prostu stosuj D C A. Ja stosuję D C A na Tesla. Zawsze tak robię, ale też nimi handluję. Tesla, Nvidia, Google, Bitcoin to po prostu masz tysiąc dolarów miesięcznie? sto dolarów w Tesla, sto dolarów w Nvidia, sto dolarów. Tak bym zrobił. To nie porada finansowa, pamiętajcie. Zrób własne rozeznanie, poradź się brokera. Tak handluję od dwudziestu czterech lat. Zarobiłem dużo i pomogłem innym zostać milionerami. Pokażę wam kilka komentarzy. Linki poniżej. Bonus Bybit sześćdziesiąt K, Telegram dziewięć tysięcy traderów. Kurs W X dwieście dolarów za samo dołączenie do konkursu. Widzicie tu, kupuję dom za dwa miliony dolarów, wzrost o sto dwadzieścia dwa tysiące. Moje portfolio sięga miliona. Za pięćset tysięcy dolarów kupiłem Harley'a. dwadzieścia tysięcy dolarów zysku. Ach, to ten sam komentarz. Ten gość zarobił cztery tysiące dolarów. Kupiłem twoje kursy. Nigdy nie widziałem kogoś tak mądrego, chętnego szerzyć pozytywność. Bardzo wam dziękuję. Widzicie zyski wszystkich, a ja robię to codziennie od sześciu lat w tych filmach. To bardziej zaawansowane, ale po kursie zrozumiecie, o czym mówię. Kocham was wszystkich, miłego dnia, starajcie się uczyć. Jeśli dużo zarabiacie, zatrudnijcie marketerów do szerzenia pokoju w sieci. Kocham was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.